Ładza! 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 Siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. I dzisiaj kolejny odcinek szkoły. Jest! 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 Wiem, że się cieszycie tak samo jak ja. Dzisiaj odcinek numer sto sześćdziesiąt siedem. W skrócie, w szkole są duchy. W sensie uczniowie próbują wywołać tam jakiegoś ducha ciotki, koleżanki z klasy, ducha ciotki stryja, wujka, koleżanki, nauczycielki z klasy.
What?
Jakiegoś tam ducha próbują wywołać, co nie? Będzie śmiesznie, więc zapraszam was do oglądania. Oczywiście przygotujcie sobie jakąś kawkę, jakąś herbatkę. Pamiętajcie, zostawiamy łapeczkę pod tym filmem. Teraz daję wam chwilkę czasu, możecie zostawić łapeczkę pod tym filmem. W zamian za łapeczkę od was zrobię wam jakąś kawkę do picia albo herbatkę. Tylko jest jeden mały problem, nie mam kubków ani szklanek w domu. Więc kawkę czy herbatkę będę musiał zrobić w wiaderku. Chyba to nic nie szkodzi, prawda? Będziecie mieli więcej kawki, w ogóle wiaderko z majonezu. No i jak, co wy na to? Za łapeczkę robię wam kawkę tutaj w wiaderku elegancko. Puh, umowa stoi, więc bez zbędnego pierdzielenia lecimy do filmu.
Siły tarcia dzielimy zasadniczo na dwa rodzaje.
W gimnazjalnej klasie pierwszej C trwa lekcja fizyki z Andrzejem Lesickim.
Oj, Lesiu, ten nasz Lesiu.
Jedna z uczennic, Nina Sadowska, przyszła do szkoły w żałobie. Dwa tygodnie temu w wypadku samochodowym zginęła jej ciotka. Dziewczyna była z nią bardzo związana i wciąż przeżywa jej śmierć.
Przepraszam, Andrzej, mogę cię prosić na chwilę?
Dobrze, już idę. E, proszę rozwiązać zadanie numer jeden z tablicy. Jak wrócę, to sprawdzę. I bardzo was proszę, bądźcie cicho, dobrze?
Nina, nie bądź taka smutna.
A jaka mam być? To była moja ukochana ciocia. Taka super. Mogła mi wszystko powiedzieć. Była przecież dla mnie jak siostra. Była najlepsza. Moja ciocia się identycznie śmiała, no dokładnie tak.
Co?
Moja ciocia zmarła dwa tygodnie temu i śmiałaś się tak samo jak ty, Wiktoria.
To jest trochę teraz creepy, nie? No to jest przykre, jak ktoś z rodziny zginie, co nie? Ale takie porównywanie kogoś do swojej zmarłej ciotki to jest takie... Ja na miejscu tej dziewczyny, jakbym usłyszał takie coś, to nie wiem, co bym zrobił.
Czyli śmiej się jak ktoś, kto nie żyje?
Ej, boję się ciebie.
Boję się ciebie, boję się ciebie. Przestań!
Dziewczyny, uspokójcie się.
Naprawdę śmiejesz się tak jak ona, ale ona była bardzo fajna, więc nie masz się czego bać. Ja tam chociaż chciała być w czymś do niej podobna, albo jeszcze raz z nią porozmawiać.
To by była jej ducha.
Same jesteście duchy i to głupie.
Ale pocisk.
Jej umarła ciocia, a wy sobie z tego robicie żarty.
Nie robimy sobie żartów. Serio mówiłam.
W ogóle nie wiem jak wy, ale ja nie wierzę w takie duchy. W sensie wierzę w jakieś takie zjawiska pana, pana, paranormalne, ale tak jakoś w duchy nie wierzę zbytnio.
Dobrze, moi drodzy, yy, zadanie proszę dokończyć w domu, a ja sprawdzę je na następnej lekcji.
Nie słuchaj tych kretynek, one opowiadają głupoty.
Ale ja naprawdę chciałabym spotkać ducha mojej cioci,
Może Lesiu duchy wywoła. Przebierze się, potańczy nad ogniskiem.
żeby chociaż się z nią pożegnać.
Sandra i Wiktoria nie zamierzają przestać wyśmiewać się z trzynastolatki. Dziewczyny są rozbawione tym, że Nina chciałaby wywołać ducha ukochanej cioci i zamierzają to wykorzystać, żeby zażartować z koleżanki.
Niezła jazda.
Kurczę, ale dziewczyna do działa. Chcieć gadać z duchem?
Jezu, ale dziewczyna odleciała. Chcieć gadać z duchem? Wy też tak na pewno macie, że oglądacie jakiś serial albo film i już wiecie, że kogoś nie będziecie lubić. Ja tak właśnie też teraz mam.
Ja to bym się bała nawet o czymś takim pomyśleć.
Ej, ale jak ona chce, to może my jej pomożemy.
Niby jak?
Wywołamy dla niej tego ducha. Uuu.
O matko, ty to masz pomysły.
Ale ja serio mówię, będziemy miały ubaw.
Ale jak?
Nie wiem, coś myślimy. O, idzie, śmiej się.
Co?
No szybko, śmiej się, jak daje ciotka.
Boże, jakie to jest zryte! No nie wiem, te dzieciaki mają takie pomysły.
O Boże.
Widziałaś, jak się na ciebie patrzyła? Zrobimy sobie z niej jaja, ale będzie ubaw.
No, lekka hamóweczka wam powiem. Tak się śmiać ze śmierci kogoś. I mam nadzieję, że karma do was wróci.
Kurde, ale to będzie chamskie. Nie wiem, czy mi się to podoba.
Jasne, że ci się podoba. Powiemy, że masz kontakt z duchami i umiesz je wywoływać. I ty tego ducha ciotuni pięknie wywołasz. Ja chyba skonam ze śmiechu.
Ja? Czemu ja?
A kto chce zostać aktorką? Ty czy ja?
No, ja chciałabym.
No widzisz, to teraz masz szansę poćwiczyć i pokazać, że masz talent.
Serio? <laughs> Czasami oglądając te odcinki zastanawiam się, co ci aktorzy, co kiedyś grali w tej szkole, co oni teraz robią w życiu. Czy faktycznie niektórzy w jakichś serialach jeszcze grają, czy nie? <laughs> Widzieliście? Ona szła jak N P C jakiś.
Wika się martwi, że wywołanie ducha ciotki Niny będzie chamskie. A przecież to tylko niewinne żarty. Nina już drugi tydzień chodzi po szkole i płacze. My ją rozweselimy i siebie przy okazji też.
Tam siedzi.
Wiktoria i Sandra z gimnazjalnej pierwszej C chcą nabrać Ninę i namówić ją na wywołanie ducha ciotki. Dlatego Sandra postanowiła dowiedzieć się od Niny jak najwięcej na jej temat.
Hej dziewczyny, słuchaj Agnieszka, tam przed szkołą czeka na ciebie jakaś dziewczyna.
Jaka dziewczyna?
Nie wiem, chyba twoja koleżanka, ale nie z naszej szkoły.
Przecież ja nie czekam na żadną koleżankę, dziwne.
No chodź, powiedziałam jej, że cię przyprowadzę, chodź, chodź.
No dobra, ale to musi być jakaś pomyłka.
Widzieliście, jak ją darło, jak szła?
Przykro mi, że twoja ciocia nie żyje.
Mnie też, była naprawdę super.
Opowiesz mi o niej?
Była taka wyluzowana.
I słodko roztrzepana. Miała psa Jorka, no ale ciągle go gdzieś zostawiała. A poza tym była naprawdę super.
Jak miała na imię?
Monika.
A co robiła? W sensie, jaki miała zawód?
Była przedstawicielem handlowym i bardzo dużo jeździła autem. A gdy miała ten wypadek, swój samochód miała u mechanika i pożyczyła auto od kolegi.
O kurde, ten kolega lipę będzie miał chyba, nie? Tak pożyczę komuś auto i ta osoba ginie w wypadku tym autem, nie? Na pewno jakieś dochodzenia będą robione, że to auto mogło być jakieś zepsute czy coś.
To właśnie nim się rozbiła.
Ej, ale nie płacz, tak to czasem jest. Widocznie była potrzebna tam, wiesz, w zaświatach.
Co? Gdzie była potrzebna? Takiego pocieszenia to jeszcze nie słyszałem, nie?
Posłuchaj, miała faceta?
Nie. Ale miała pełno narzeczonych, no jakoś się nie potrafiła ustatkować.
Hmm, to tak jak ja.
Tak samo jak ty, no jesteś w pierwszej gimnazjum, miałaś pełno narzeczonych. Ile ty masz lat? dziesięć?
Huh?
Nie no, pierwsza liceum to jest ile lat teraz? trzynaście? Nie wiem ile no.
No nie, nie wierzę, że jej nie ma.
Ale może dałoby się z nim jakoś pogadać.
Ale jak?
Znam jeden sposób, ale musisz obiecać, że nikomu nie powiesz. I nie będziesz się śmiała.
Okej, obiecuję.
Wiktoria umie wywoływać duchy.
Co?
A serio, umie je wywoływać i z nimi rozmawiać. Wywołała ducha mojej babci.
To ty wierzysz w takie rzeczy?
W duchy? Jasne. Rozmawiałam z nią. Znaczy, rozmawiała Wika, ale ja zadawałam pytania, a ona je przekazywała babci.
Nie wiem, to jakieś dziwne.
Ale prawdziwe.
Wiesz co? Moja ciocia wierzyła w takie rzeczy. Tarota sobie stawiała i do wróżki chodziła.
Szczerze, tak jak wam mówiłem, ja nie wierzę w takie rzeczy, w jakieś duchy i tak dalej, bo nigdy w sumie też nie doświadczyłem żadnego takiego zjawiska, ale z ciekawości kiedyś chciałbym brać udział w takim czymś. Czy to faktycznie działa, jak to wygląda, najwyżej bym się zesrał ze śmiechu, co nie? Albo zesrał ze strachu.
Ona w takie, ona w te duchy wierzyła totalnie.
Sama widzisz, to tym bardziej może dać się wywołać.
Ale mówię ci, dziewczyna musiała sobie już pójść. Na serio pytała o ciebie. Trudno, jak ma jakąś ważną sprawę do mnie, to się jeszcze odezwie.
Okej, Wika, chodź, idziemy kupić chipsy.
Jakie chipsy? Jabłko se kup!
Dobrze mi zrobiło, że mogłam opowiedzieć Sandrze o cioci Monice. No jakoś lżej się czuję. Zawsze wydawało mi się, że Sandra jest niemiła i złośliwa, a okazała się być dość spoko koleżanką. No aż mi głupio, że do tej pory jej nie lubiłam.
No i sam ten fakt powinien cię uświadomić, że sobie z ciebie jaja robi. Ja nie rozumiem. Są laski, które się z ciebie śmieją, nie lubią cię, ty ich nie lubisz. piętnaście sekund ją polubisz, zaufasz. Obudź się, bo ja wiecznie żył nie będę.
Gimnazjalistki są zadowolone, bo udało im się nabrać Ninę i dziewczyna uwierzyła. Wiktoria ma teraz namówić Ninę do wywołania ducha jej ciotki. Ma jednak wątpliwości, czy zabawa nie jest zbyt okrutna.
Mnie to już mniej śmieszy niż kiedy to wymyślałeś.
To będzie chamskie, bo to jest bardzo świeża sprawa. Czas leczy rany, po jakimś czasie to by aż nie było tak chamskie, ale dalej by było chamskie. Ale po takim krótkim czasie to jest naprawdę mega chamskie. W sensie tu wiecie, pokazywałem, że wysokość tego chamstwa, a nie, że jakąś tak rękę dziwnie robiłem, jak jakiś wąż.
Mnie coraz bardziej. Wiesz, jaka będzie zabawa? Poza tym my jej pomożemy.
Ciekawe jak?
Ona strasznie chce porozmawiać ze swoją ciocią. Tak wiesz, ostatni raz. No i my jej to umożliwimy.
Ale ja przecież tak naprawdę nie umiem wywoływać duchów.
A czy ona musi o tym wiedzieć?
No nie musi.
No widzisz, my będziemy miały fan, ona pożegna się z ciocią i wszyscy będą happy.
Wiktoria i Sandra postanowiły zrealizować swój plan. Chcą nabrać Ninę na wywoływanie ducha jej ciotki. Czekają na dobry moment, żeby podstępnie ją do tego namówić.
Nina, twoja ciotka chce z tobą porozmawiać.
Słucham?
No bo mi ukazują się duchy. I ona przyszła do mnie, powiedziała, że musi z tobą porozmawiać.
Wiktoria, przestań opowiadać takie bzdury.
Ale to prawda. Przecież mówiłam ci, że Wika ma w sobie taki specjalny kanał, który przyciąga duchy.
Taką jakby rurkę, a ja to czuję w środku.
Zeżarła rurę jakąś P C V. Mają tu w przełyku, w brzuchu i, i przez to gada z duchami. Legit info. Podobno każda osoba, która chce pogadać z duchami, musi taką rurę P C V zeżreć.
No dajcie spokój, to nie jest śmieszne.
Ale ona powiedziała, że musi ci powiedzieć jakąś ważną tajemnicę.
Jaką tajemnicę?
Jakąś rodzinną.
No dobra, ale jaka to jest tajemnica?
Musimy wywołać ducha twojej ciotki, żeby się dowiedzieć. Zgadzasz się?
No dobra, zgadzam się.
Dobra, to jutro wywołujemy ciotkę, to znaczy ducha.
A mam się do tego jakoś specjalnie przygotować?
Wiesz co, przynieś jakieś pamiątki najlepiej związane z nią i z tobą. Tylko pamiętaj, że nie możesz nikomu powiedzieć o tym.
No dobra, nikomu tego nie powiem. Mam mętlik w głowie, nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. No, ciocia Monika wierzyła w duchy, może to w takim razie to naprawdę ona. I to ta za tajemnica, którą chce mi wyjawić. Mam nadzieję, jeszcze nic strasznego.
I tu założę się, że ta tajemnica będzie naprawdę zjebana. W sensie wymyślą coś głupiego, powiedzą jej i ona się tym będzie przejmować.
Nastolatki są rozbawione tym, że Nina uwierzyła w wywoływanie duchów. Cieszą się, że zażartują z koleżanki, która na serio potraktowała ich kłamstwa.
Ona wszystko łyknęła!
A się bałam, że nie, nie musiałam jej powiedzieć z tą rodzinną tajemnicą, żeby ją zatrzymać.
No właśnie, a co to za tajemnica?
No właśnie nie wiem, wymyśliłam to na poczekaniu, a teraz nie wiem, co zrobić.
Wiem, wiem co powiemy, że mama Niny przespała się kiedyś z jakimś gościem i zaszła z nim w ciążę. I że Nina nie jest córką swojego taty, tylko tego obcego faceta.
Serio? Myślałem, że będzie coś bardziej oryginalnego. Nie wiem, że na przykład jej ciotka miała fetysz łopaty.
What?
W sensie, że wszystko musiała robić z łopatą, kąpać się z łopatą, spać z łopatą. To są k***a tajemnice rodzinne, a nie jakieś zdrady.
Nie przeginasz?
Sama wymyśliłaś, że to ma być rodzinna tajemnica? No to jest. Wow, ale jazda. Teraz ta zabawa naprawdę mi się podoba. Duch ciotki wyjawi Ninie straszną rodzinną tajemnicę skrywaną przez lata. Już się nie mogę doczekać.
Wiktoria i Sandra chcą udawać, że wywołują ducha ciotki Niny i wyjawić koleżance straszną rodzinną tajemnicę, którą same wymyśliły. Dziewczyny omówiły plan po lekcjach i przygotowały się do swojego okrutnego żartu.
Co? Mam jej powiedzieć, że ma innego ojca niż myśli, że jej mama przespała się z kochankiem?
Tak, z sąsiadem, który okazał się być złodziejem i poszedł do więzienia. Tak wiesz, żeby to była jakaś ciekawsza postać, co nie?
No, genialne.
Aha, właśnie. Masz to jako dowód.
Co to jest?
Stare zdjęcie mamy Niny z kochankiem.
Skąd ty to masz?
Znalazłam na fejsie Niny jej stare rodzinne zdjęcia, przerobiłam trochę w komputerze.
O, widzę mistrzyni Photoshopa normalnie.
Dodałam tego gościa, to jest mój wujek, ale ty powiesz, że to jest ten kochanek złodziej, czyli ojciec Niny.
Okej. A ja przyniosłam magiczną kulę.
Eee, to nie jest magiczna kula, tylko lampa.
No wiem, ale jest bardzo podobna do magicznej kuli.
Nastolatki nie mają zamiaru zrezygnować z zabawienia się kosztem Niny. Nawet Wiktoria, która wcześniej miała wątpliwości, teraz myśli tylko o tym, czy dobrze odegra swoją rolę.
Całe szczęście, nie ma z nią Agnieszki. Idź do niej.
I serio, ona w to uwierzy. Przerobione zdjęcie w Photoshopie pewnie, w Photoshopie, w jakimś pańcie. Lampa zamiast kuli. Matko boska.
To co, jesteś gotowa?
Jestem, znaczy, nie wiem, to jakieś dziwne.
Przestań! Ciocia chce do ciebie przyjść za światów, a ty marudzisz.
Nie marudzę, tylko dziwnie się czuję.
A wiesz, jak dziwnie czuje się twoja ciocia?
No, w sumie racja.
To nie marudź już. Idziemy, przecież nie będziemy jej wywoływać na korytarzu.
Nina jest przejęta tym, że za
I co one to wywołują w szkole? Dlaczego w tym serialu szkoła wszystko się dzieje w szkole? Bo może to k***a się nazywa szkoła? Nie o to mi chodzi. To takie rzeczy to się chyba gdzieś po szkole robi, w jakimś domu kogoś albo coś, no nie wiem, w szkole.
chwilę Wiktoria wywoła ducha jej ciotki. Uczennica wierzy, że porozmawia ze zmarłą i jest ciekawa, jaką tajemnicę chce jej przekazać z zaświatów.
Um, każdy kulisty przedmiot może służyć jako magiczna kula.
Okej, zaczynajmy, bo ciocia już się pewnie niecierpliwi.
Dobra, chwyćmy się za ręce.
Chwyćmy się za ręce, prąd pier... nas w łazience. Jedna dziewczyna normalnie ściąga skarpetkę, palec od nogi do kontaktu i wszystkie. Eee!
Zamknijmy oczy, a ty, Nina, skup wszystkie swoje myśli na ciotce.
Czekajcie.
Co?
E, przyniosłam moje ulubione pamiątki po cioci, tak jak kazałyście.
To dawaj szybko. Wiesz, jak mnie przestraszyłaś?
Czapka, którą kiedyś mi ciotka dała, perfumy, które też mi zresztą kiedyś dała, no i szminka. Tylko mama nie pozwala mi się nią malować, bo twierdzi, że jest za czerwona.
Dobra, połóż to tutaj. <clears throat> A teraz zamknijmy wszystkie oczy. I Nina, powtarzaj tak. Ciociu przyjdź, ciociu przyjdź. No mów, bo inaczej nie przyjdzie.
Ciociu, przyjdź.
A wiecie, że jak o trzeciej w nocy do lustra powiecie trzy razy głośno, ale tak naprawdę głośno, nawet się zadrzecie trzy razy krwawa Mary, to przyjdzie wasza mamuśka i wam wpierdoli.
Ciociu, przyjdź. Ciociu, przyjdź. Ciociu, przyjdź. Ciociu, przyjdź.
Cieciu, przyjdź.
Ciociu, przyjdź. Ciociu, ym, długo tak mam jeszcze powtarzać?
Nie? Czekaj, mam kontakt. Ciocia cię pozdrawia i mówi, że wszystko u niej okej. Mówi, żebyś pozdrowiła jej psa.
Jezu, to naprawdę ona? Powiedz jej, że pies bardzo za nią tęskni i prawie nic nie je.
Ona cię słyszy i mówi, że wie. Mówi, żebyś zmieniła mu karmę, bo on tej nie lubi i dlatego nie je.
No okej, a co z tajemnicą?
Ciocia mówi, że to <clears throat> bardzo bolesna sprawa, dlatego, że, że twój tato nie jest twoim tatą.
Co?
No, ciocia mówi, kochanie, wiem, że to przykre, ale taka jest nasza rodzinna tajemnica. Myślę, że powinnaś ją znać. Wszyscy o niej wiedzą, tylko ty nie. I według niej musisz wiedzieć.
Ale jak to? Kto jest moim ojcem?
Sąsiad i złodziej.
Sąsiad złodziej! Po Januszowsku. Sąsiad kupił nowe auto, na pewno ukradł! Sąsiad złodziej!
To znaczy, to jest jeden facet. Był kiedyś sąsiadem twoich rodziców i złodziejem.
Ciociu, co ty mówisz? Wiktoria, to są jakieś żarty, prawda?
To nie żart. Twoja mama przespała się ze złodziejem i urodziłaś się ty. Twój tata o tym wiedział, ale jej wybaczył.
To jakaś bzdura, ja w to nie wierzę.
Ciocia mówi, żeś sprawdziła w czapce.
Co?
No, w tej czapce, którą tu przyniosłaś.
Co to jest?
Ym, ten facet to jest kochanek twojej mamy, a ta kobieta koło niego to twoja mama.
A skąd masz to zdjęcie?
Ja? To twoja ciotka ci je przekazuje. Taka jest straszna prawda o twojej rodzinie.
Ale jaja! Nina, co się stało?
Nina jest przerażona tym, czego się dowiedziała i nie potrafi opanować emocji. Jest zszokowana, bo uwierzyła, że ma innego tatę.
To nie jest mój tata. Moim prawdziwym ojcem jest złodziej, rozumiesz?
To ci takie bzdury powiedział Nina.
Ciotka!
Ale jak to? Przecież twoja ciocia nie żyje.
Ty nic nie zrozumiesz.
Nina!
Jestem ciekawy, jak to się teraz odkręci. W sensie, czy one się zesrają i jej to powiedzą, czy będzie chciała sobie coś zrobić. Jestem bardzo ciekawy, jak to się skończy. Więc oglądajmy dalej.
Co ja mam teraz zrobić? Jak ja mam dalej żyć? Wszystko się zawaliło, no wszystko. Myślałam, że mam wspaniałą rodzinę. No mamę, tatę, no a nie mam nic. No mam tylko ojca złodzieja.
Mam tylko ojca złodzieja. Ja nie wierzę, że są ludzie, którzy wierzą w takie rzeczy. W sensie nie chodzi mi ogólnie o duchy, bo może faktycznie te duchy istnieją. No nie wiem, no nie uświadczyłem nigdy takiego czegoś. Ale w sensie o takie sytuacje mi chodzi. Masz dwie koleżanki, których nie lubisz, one ciebie nie lubią i sobie z ciebie jaja robią. Nie, wcale nie robią sobie z ciebie jaja, jak cię nie lubią.
Sandra i Wiktoria są zachwycone tym, że udało im się oszukać Ninę. Nastolatka nie dość, że uwierzyła w ducha swojej ciotki, to jeszcze w to, że jest córką złodzieja. Obie są z siebie dumne i nie przejmują się tym, jak bardzo skrzywdziły koleżankę.
Kochana, jesteś mistrzynią gry aktorskiej. Dostaniesz kiedyś Oscara, mówię ci.
Normalnie sama jestem w szoku, że ona w to wszystko uwierzyła. Na początku głupio mi było tak z nią sobie żarty robić, ale później spodobało mi się.
Ty tylko dobrze odegrałaś swoją rolę, a to, że ona uwierzyła w ducha ciotki i to, że ma ojca złodzieja, to już jej problem.
Myślisz, że powinnam zdawać do szkoły aktorskiej?
Dziewczyno, z twoim talentem...
Taki z ciebie normalnie aktor, że zamiast kuli przynosisz k***wa lampę. Wróżka zębuszka. Przywołuje duchy Kacperki.
Dobra, ja już się uczesałam. Możemy spadać.
Okej.
Wow! Czyli to tak się zakończy.
Zaczynam rozumieć to, co się stało. Te dwie idiotki nabrały Ninę i jeszcze mają z tego ubaw. Muszę przekonać Ninę, że nie może wierzyć w to, co jej mówią te dwie kretynki.
Agnieszka jest wściekła na Sandrę i Wiktorię. Chce powiedzieć Ninie, że dziewczyny ją oszukały.
Nina, nie płacz.
Zostaw mnie.
Podsłuchałam rozmowę tych dwóch kretynek, Sandry i Wiktorii. Mówiły, że uwierzyłaś w ducha ciotki i to, że twój tata jest złodziejem.
Już mnie tak nie pocieszaj, przecież wiem, że to wszystko to prawda. Mam nawet zdjęcie.
Przecież każdy może takie zdjęcie zrobić w komputerze.
Tutaj by się przydał detektyw Kamel. I to sprawa by była tak rozwiązana. Ale rozumiem, no, detektyw Kamel nie może być w każdym odcinku, bo te odcinki by nie miały sensu, by były tak rozwiązywane zaraz, co nie? Odcinki by trwały maks pięć minut. Serial powinien powstać, Detektyw Kamel.
Nawet nie wiesz, co to za facet na nim jest. Nina, ja słyszałam, jak one się z ciebie śmiały.
Ale już naprawdę widzę, że ta dziewczyna jest mistrzem Photoshopa. Już to widzę. Wygląda naprawdę na mistrza Photoshopa. Chyba że się mylę, może faktycznie ma jakiś ukryty talent.
Zrozum to, to wszystko ściema.
Na pewno?
Tak, na pewno.
Uwierzyłam w ducha mojej ciotki jak kretynka, rozumiesz? Jak głupia kretynka. Wiktoria wywoływała go i on mi dał zdjęcie i powiedział, że mój tata jest złodziejem.
Boże, co za kretynki. Nina, i ty w to uwierzyłaś?
No, teraz widzę, jakie to idiotyczne, ale byłam tak załamana, że można mi było wszystko wcisnąć. Miałam taki mętlik w głowie.
Nina, ale to nie jest prawda. Zrozum to.
Teraz to rozumiem.
Okej, stało się, ale nie możemy im tego odpuścić.
A co chcesz zrobić?
Dać im nauczkę.
Tak jest! Tak jest! W końcu coś! Mam nadzieję, że to będzie w tym odcinku.
Jaką nauczkę? Ja nie umiem, ja nie umiem się mścić.
Ale ja umiem. Pobijemy ich
Wow! Będzie soluwa?
własną bronią. Nastraszymy duchem.
Eee, myślałem, że soluwa. Wiecie dobrze, że ja jestem fanem solów, napinek, ustawek w tych serialach.
Agnieszka przekonała Ninę, że muszą zemścić się na wrednych koleżankach. Ustaliły, że Nina nadal będzie udawać, że wierzy w ducha ciotki.
Chciałam wam podziękować za to, że wywołałyście ducha mojej ciotki.
Spoko, czego się nie robi dla duchów.
A jeśli o duchach mowa, musicie ze mną pójść.
Ale gdzie?
Do biblioteki. Słyszałam, że tam jest jakiś duch, a ty, Wiktoria, masz bardzo dobry kontakt z duchami.
Jaki duch?
Jakiś zgubiony. Chodźcie, musicie ze mną pójść szybko.
Chodź ze mną.
Nie, ja może zostanę.
Sandra!
No dobra, idę.
Sandra i Wiktoria straciły już pewność siebie i nie wiedzą, czego się spodziewać.
Jezu, co tu tak ciemno?
Bo tylko wtedy on się ujawnia.
To jakieś głupie, ja stąd wychodzę.
O jakie obsrane już! To podobno masz kontakt z duchami. Po coś żarła tą rurę P C V?
Nigdzie nie wyjdziesz. Mnie nie udało się z nim porozmawiać. Może tobie, Wiktoria, się uda. Chodźcie.
Ale o co ci chodzi?
Przestraszyłyście się?
<laughs> Ale wiecie co? Lepsze co innego by było. Jakby ona nie wyszła i ta druga pozwoliłaby im uciec z tej klasy, w sensie z tej biblioteki, to one by w to wierzyły do końca życia. To by była zemsta dopiero.
Zwariowałyście! Co to miało być?
Taki żart, myślałam, że docenicie. W końcu znacie się na żartach o duchach.
To wcale nie było śmieszne.
A wasz żarcik był śmieszny?
Udawanie ducha mojej ciotki też nie, a wmawianie mi, że mój ojciec jest złodziejem jeszcze mniej.
Myślałyście, że to się nie wyda? Teraz już wiecie, jakie to są żarty i wiecie, jakie to chamskie.
Dziewczyny, co tutaj się stało?
Nic.
Jak to nic? Książki leżą.
A y, regał spadł i spadły książki, a mało mnie w głowę nie uderzył.
No pięknie, nic ci się nie stało?
Nie, nic mi się nie stało.
Wam? Chodźcie, posprzątamy tutaj.
Teraz je posprzątamy.
O, co tu się stało, że tak wszystkie chętnie sprzątają? A w ogóle, co to za pani? Pani bibliotekarka chyba. Ja się dziwię w ogóle, że one tak głośno były, że ona nie wbiła do tej biblioteki.
Trzeba to jakoś zabezpieczyć.
To było super. Wika i syna piszczała jak opętana. No może to trochę wredne, ale cieszę się, że je nastraszyłyśmy. Mam nadzieję, że zapamiętają, żeby nie robić sobie wstrętnych żartów z koleżanek.
No i mordeczki, to w tym odcinku na tyle. I powiem wam, że ja dalej nie wiem, jak ta laska zżarła tą rurę P C V. Taka chudziutka, niziutka babeczka. Jak ona zeżarła, jak ona tam zmieściła w sobie tą rurę P C V? No ale czego się nie robi dla możliwości rozmawiania z duchami, co nie? Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pamiętajcie, zostawcie subika z dzwoneczkiem, łapeczkę zostawcie za tą kawkę w wiadrze, którą wam zrobiłem. <laughs> No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Siemaneczko, elo!